Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na sobotnią aktualizację procesów na przestrzeni. Chwilę mnie nie było, bo, że tak powiem, poddałam się z flow procesu, który właśnie też ten cały tydzień dotyczył nas wszystkich. No i jest to proces związany właśnie z takim zatrzymaniem, z takim gdzieś przyglądaniem się swoich treści od środka. Każdy przechodził ten proces, nadal on zresztą trwa, każdy ten proces przechodził po swojemu, w swoim zakresie. Ja dosłownie sobie zmanifestowałam takie zatrzymanie. Więc w tej chwili panuje taki stan na przestrzeni poczucia dziury. Dlaczego jest ta dziura? Dlatego, że to jeszcze się nie wypełniło nowymi treściami, ponieważ jeszcze nie mieliśmy bodźców do stworzenia nowego algorytmu na podstawie algorytmów, które już zostały rozebrane. Czyli w tym roku, zresztą tak jak w poprzednich latach, ale w tym roku bardzo mocno, grało to, żebyśmy właśnie te różne nowe treści z siebie odkrywali. To znaczy, że jeszcze ich możemy nie używać, jeszcze możemy nie mieć sytuacji zewnętrznej, która nam będzie wprowadzała te treści w ruch, czyli jeszcze bez tych bodźców. W związku z tym to poczucie dziury wynika właśnie z takiej interpretacji, braku interpretacji poprzez algorytm, czyli funkcjonalność treściową tego, co się dzieje. Czyli mówiąc wprost, nie mamy czym obsługiwać starej przestrzeni, a to jest teraz taki dosyć ciemny moment takiego właśnie tego starego. To, co ja Wam mówiłam na prognozie, kto nie oglądał, to może sobie obejrzeć, że właśnie jest to ścieranie się starego z nowym. Ja to w pewnym sensie ciągle powtarzam, dlatego że to się teraz cały czas dzieje i to jest najważniejszy proces, ponieważ my nie mamy jeszcze tych funkcjonalności nadanych tym nowym algorytmom, one jeszcze w nas gdzieś tam się kotłują, one nie mają się na czym wytworzyć, my nie mamy możliwości jeszcze w pewnym sensie samemu nadać im ruchu, bo nie ma tych bodźców odpowiednich. Jeszcze jest za mocne to stare, które już odchodzi, ale to jest takie ostatnie, ostatnie podrygi i przez to właśnie gdzieś możemy czuć dziurę. W tej dziurze będziemy odczuwali brak treści lub powroty starych treści z zeszłego roku, z tego roku czy z poprzednich lat mogą być takie powroty. Zestawienia kolejne. No, w związku z tym, że już się zmieniliśmy od środka dosyć mocno, to ileś różnych treści przy aktualnej sytuacji mogą się wydawać absurdalne, gdzie one do tej pory były normalne i one funkcjonowały w takiej strukturze normalności tak zwanej. O normalności też paru słów, ponieważ my uznali, ta przekonania o normalności w tej chwili właśnie też się bardzo będą modyfikować. I teraz tak, normalność tak zwana jest wynikiem norm społecznych przyjętych, czyli takich przekonań na zasadzie co działa, co nie działa i jest to stare.
I teraz troszeczkę będzie o tych normalnościach rozmów jakby takich naszych światowych, bo pewne rzeczy będą nienormalne i pewne rzeczy będą normalne. I te, co są normalne, będą uznawane za dobre, czyli stare. Te, co będą nienormalne, one będą właśnie tymi nowymi algorytmami. Więc tu uwaga. Już jakiś czas temu Wam mówiłam, że w pewnym sensie będziemy teraz wchodzili w taką fazę szaleństwa. I właśnie, czyli będzie odejście od norm, statystyki i tak dalej. Norma powstaje w wyniku tego, że jakieś ileś działań jednolitych w stadzie powoduje jakiś efekt na plus, ale on jest optymalny, ten efekt, na tyle, ile się dało go osiągnąć. Oczywiście nie jest to sukces pełen. Często na dodatek nie jest to sukces, który daje możliwość podnoszenia dalszej poprzeczki sukcesu. Jest to na daną chwilę wystarczająco dobre i jest to norma. I w tym momencie wszyscy w stadzie ujednolicają się w stosunku do normy, która jest pośrodku. Norma ma za zadanie być dostępna dla wszystkich, czyli ci, którzy są z góry, muszą zejść na dół, ci, co są na dole, powinni wejść wyżej. I właśnie to jest takie najbardziej uciążliwe w tej chwili, czyli to zestawianie tych treści, które są normalne z nienormalnymi. I na to tu uwaga, ponieważ w związku z tym, że się wszystko teraz przekształca, przemienia, przerabia na nowe, normalność już nie będzie taka, jak była do tej pory i w ogóle bym odeszła od takiego katalogowania, że coś jest normalne lub coś jest nienormalne, dlatego że norma to jest określenie konkretnego schematu. I pamiętamy bardzo dobrze z czasów najsłynniejszej choroby świata hasło nowa normalność. I to hasło to miało tak jakby przyzwyczaić ludzi do nowych norm, czyli pewne rzeczy się zmienią i one już nie będą takie jak wcześniej. I to jest teraz Twoja nowa normalność. I tak to powstaje, czyli coś się narzuca z zewnątrz i teraz możesz się z tym pogodzić, tak jak na przykład pora roku. W pewnym sensie to, że w tej chwili mamy taki ponury, jakiś taki czas zimny i tak dalej, jest to normalność na tą porę roku. Więc na tym to polega, ale na to też należy uważać, bo o ile pory roku, czy w ogóle pogoda jest po prostu jaka jest i na nią nie mamy na daną chwilę wpływu, o tyle na tak zwane normalności, które nam narzucane są z zewnątrz, czy coś jest od nas oczekiwane i tak dalej, na to należy uważać, żeby nie popaść w skrajność i w paranoję związaną z osiąganiem norm, czy struktur, czy schematów, które w tej chwili są, które są w danej społeczności lokalnej, nawet często na przykład rodzinie, teraz w kontekście zbliżających się świąt, które będą wytwarzały pełno różnych możliwości spotkań i konfrontacji tych normalności z nienormalnościami, więc na to zwracajcie uwagę. No ja jeszcze na pewno nagram coś do tego czasu, przypominając Wam o tym, o tych właśnie zestawieniach. Ja również chciałam Wam przypomnieć o tym, że w ograniczeniach mamy szukać możliwości. W tej chwili jest taki czas, że w ogóle jest taki proces w życiu ludzkim. On się zaczyna tak zwana połowa życia, czyli 40 lat. I tak jakby w okolicy tego wieku, od 38 do 42 roku życia trwa przewartościowanie, przeładowanie torusa. Jest dwa torusy w naszym życiu, ponieważ tak mniej więcej żyjemy do około 80-90, no i nawet trochę dłużej, ale już nie za daleko, nie wychodzimy, rzadko kto żyje ponad setkę, więc bierzemy pod uwagę te dwa torusy, czyli 40 i 80. Do 40 roku życia uczymy się, a to, co po 40 roku życia się dzieje w naszym życiu, to jest tak jakby kreatywność, następuje stan kreatywności po tym, czego się nauczyliśmy w pierwszej połowie. Z czego? To, czego się nie nauczyliśmy w pierwszej połowie, w następnej połowie będzie wychodziło jako nieciągłość, która już może nie być taka prosta do załatwienia, w takim sensie, że ona będzie już bardziej taką cechą tej rzeczywistości. Czyli tak jak na przykład no, jesteśmy w trakcie, nie wiem, budowania powiedzmy domu, gdzieś coś nie wyszło i to już po prostu tak zostało i trzeba się do tego przyzwyczaić. Więc to jest właśnie taka cecha bardziej, już nie tyle co nieciągłość. Więc tu dla tych wszystkich, co mnie oglądają, co są jeszcze przed tym okresem, to pamiętajcie, żeby jak najwięcej się nauczyć, żeby po tej 40 mieć jak najwięcej zasobów, z których będzie można korzystać, ponieważ po 40 roku życia właśnie się zaczyna to kreowanie tożsamości. Dlaczego o tym mówię? Poza tym, że wiem, że mniej więcej oglądacie mnie wszyscy w takim wieku, którzy są i przed 40, i po 40, to ci z Was, którzy już są po 40, to niech sobie przypomną, co przeżyli w okolicy 40 lat. A ci, którzy jeszcze nie są w 40 roku życia, nie będziemy straszyć. <laughs> W każdym razie straszyć jak straszyć. No nie jest to takie proste, ponieważ to przeładowanie tego torusa jest to dosyć takie transformującym procesem, który dosyć dużo może zmienić. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten proces, który w tej chwili na Ziemi się zadziewa, to jest bardzo przypominający proces właśnie tego 40-latka. Czyli 40 lat minęło jak jeden dzień, wiadomo, ale tutaj już minęło 2000 lat jak jeden dzień i właśnie w tej chwili my jako globalnie przechodzimy w pewnym sensie w drugi etap. I właśnie Ten czas do tego momentu teraz przypominał ten czas do 40 i teraz jesteśmy w tym momencie przejściowym. Czyli dla tych, którzy już są po 40, powiedzmy tak już kawałek po 40, czy takie 43, 44, to i dalej oczywiście, to sobie przypomnijcie, jakich treści dotyczyły tamte momenty w Waszym życiu. Co się wtedy wydarzyło w Waszym życiu. O czym była ta historia w Waszym życiu. A ci z Was, którzy jeszcze do tego wieku nie dotarli, to tylko tyle, żeby jak najwięcej skupiać uwagi na swoim budowaniu swojej tożsamości. Bo właśnie teraz mamy bardzo fajny dostęp i fajną możliwość przyglądania się stanowi swojej tożsamości. Ja zaznaczam stanowi, bo tu nie chodzi o to, że będziemy teraz się przyglądać całej tożsamości, tylko jej stanowi, w jakim ona jest etapie. I gdybyście mieli opisać tą swoją tożsamość, czyli jacy Wy jesteście w środku, kim jesteście, co lubicie, czego potrzebujecie, czego nie lubicie i tak dalej, jaka by postać z tego wyszła. Czyli gdybyśmy mieli ją stworzyć na przykład jako postać komputerową, coś w tym stylu, to jaka by ta postać była? Warto na to zwrócić uwagę w tej chwili, ponieważ już teraz mamy etap taką jakby wymagania ze strony przestrzeni są dużo większej czujności i takiej ostrożności i takiego świadomego działania. I to jest bardzo ważne, bo do tej pory to, co ja Wam mówiłam również na prognozie, do tej pory przestrzeń dużą, większą tolerancję miała do naszych nieciągłości. W tej chwili coraz mniejszą ją ma. Dlatego każda nieciągłość, każda jakaś treść, która jeszcze wymaga uwagi, która jeszcze próbę bohatera cały czas się tam gdzieś jątrzy pod tym splotem słonecznym, będą bloki zderzeniowe dosyć konkretne, trochę nawet i momentami bezwzględne. Dla tych, którym się w życiu wydaje, że się nic nie zmienia i nic nie dzieje, to z kolei to dlatego, że Was mogą w pewnym sensie pewne treści omijać, bo jest za mało kreatywności. Ponieważ jeżeli będziemy wchodzić w relacje ze światem zewnętrznym, czyli na przykład poprzez kreatywność, wtedy zaczynają nas łapać treści, które są w tym momencie na przestrzeni grane. Ci z Was, którzy po prostu gdzieś tam unikają trochę tego takiego wejścia w rzeczywistość realnie, gdzieś tam się poddają, czy marudzą, że a ja nie mam na nic wpływu i tak dalej, rzeczywiście w pewnym sensie dużo treści może ich omijać. A z drugiej strony to też jest taki czas. Też tutaj należy mieć to na uwadze, że niektóre istoty są w takich procesach, że właśnie potrzebują takiego czasu trochę izolacji, trochę zamknięcia na siebie, trochę takiego pomarudzenia, trochę takiego ponienawidzenia świata zewnętrznego w pewnym sensie. I to też jest potrzebne, jest to też stan tymczasowy, przejściowy i potem dopiero jak już przejdą w fazy, bo to ich wina, bo wszyscy są głupi, ja jestem jedna mądra, jak przejdą w fazę już takiego, dobra, wszyscy jesteście o mnie, to teraz o czym wy mówicie do mnie, o czym świat zewnętrzny mówi o mnie, co mi się w tym świecie nie podoba, to to mi się nie podoba w sobie. Jak już wejdziemy w tą fazę, to wtedy też będziemy mieli możliwość wreszcie reagowania realnie na to, co ma być.
W tej chwili też trwa dosyć silne, no i właśnie tu będą te normalności, te kwestie świąteczne też, oczywiście tu się może na tym bodźcu dużo rzeczy wydarzyć, chociaż ja mam poczucie, że w tym roku już naprawdę dużo osób, szczególnie w branży właśnie tych takich branży jak branży, no, wśród ludzi rozwijających świadomość, te święta coraz bardziej, ten czas świąteczny coraz bardziej przypomina, jakby mamy coraz większą kontrolę nad tym świętem, w takim sensie, że już odjeżdżają pewne tradycje gdzieś tam, z szacunkiem, ale jednak odkładamy je gdzieś na półkę, na strych i zaczyna ten czas coraz bardziej przypominać taki po prostu inną formę spędzenia, czyli już niekoniecznie przeżywamy to tak, jak jeszcze przeżywaliśmy to, nie wiem, 10 lat temu. I teraz tak, w tej chwili, to też jest istotne, dosyć mocno możemy odczuwać różnicę między niższym a wyższym poziomem treści. Czy u siebie, czy u innych. I teraz tak, u siebie będziemy widzieć wtedy, kiedy będziemy najpierw widzieć u innych. W związku z tym taką mniej więcej można sobie taką zrobić technikę, że jeżeli coś Cię od razu tak wyłapywać, co Ciebie denerwuje u kogoś, zdiagnozuj to, co Ciebie denerwuje u kogoś i wtedy poszukaj tego u siebie. Dlatego, że niższy poziom ma jedną taką, ma wiele cech, ale ma jedną bardzo ważną cechę, którą w tej chwili możemy ją mocno zauważać. Ona nie rozumie. Niższy poziom nie rozumie. I na tym braku zrozumienia, ale to nie jest takie zrozumienie empatyczne, to jest zrozumienie dosłowne, bez przenośni, bez niczego, po prostu rozumienie. Bo jeżeli ktoś rozumie, i to też jest istotne, jeżeli ktoś rozumie, to też stosuje to w życiu. Nie tylko teoretycznie kiwa głową, tylko również zastosowuje taki sposób myślenia czy taki sposób funkcjonowania w życiu. Jeżeli tylko mówi i kiwa głową, a dalej jak gdyby jest w tej sytuacji jakiejś takiej niefortunnej, na którą narzeka, znaczy, że nie rozumie. To jest trochę tak, jak się w szkole rozumie definicję czego, co nie oznacza, że się wie, jak się coś tam zrobić, jak się powinno coś zrobić. To nie oznacza, że mamy tą umiejętność. Wyższy poziom już jest po próbie bohatera, on już użył te treści w praktyce, on już wszedł w to i już ma tą treść w użyciu, ona ma funkcję, ona ma algorytmy, ona już funkcjonuje, ta treść po prostu. Natomiast niższy poziom na razie zna to tylko z teorii. I tutaj będzie dosyć dużo starć, ponieważ niższy poziom ma również ma taką cechę bronienia siebie przed zmianą, co jest naturalne, ponieważ jest to stadność, czyli ta jednolitość. A my, chcąc budować kolektywistyczne myślenie, my mamy zbudować jednolitość w zrozumieniu.
Czyli to uspójnienie ma nastąpić na poziomie zrozumienia. My możemy być zupełnie różni między sobą wszyscy, ale ten poziom zrozumienia, my mamy się po prostu rozumieć. W takim sensie, że jeżeli ja coś mówię, to ileś osób oglądając mnie zrozumie tak, że aha, jasne, dobra, już wiem, o czym ty mówisz. Natomiast też jest cała grupa ludzi, która kompletnie tego nie rozumie i tam no, mogą być czy tam komentarze, nie komentarze, to już nie ma znaczenia, nawet nie musi być żadnego komentarza, tylko po prostu nie rozumieją. Czyli albo jeszcze tych treści w sobie nie mają, albo jeszcze nie skojarzyli, że ja mówię o tym, o tym i o tamtym algorytmie, który już przeżyli. Więc czasami wystarczy parę wydarzeń, które tak zepną i te kropki się połączą w całość, albo jeszcze gdzieś coś muszą sobie do swojego przeżyć, jakąś drogę przejść, dołożyć sobie algorytmów i tak dalej, bo to jest trochę tak, jak my byśmy gotowali zupę, znowu ja z tą zupą, a żeby nie było, ja nie umiem za bardzo gotować zupę, już w ogóle gotować nie, ale zup to w szczególności. Teraz tak, jeżeli na przykład gotujemy zupę i nie mamy kilku składników, to choćbyśmy nie wiem co robili, ta zupa nie będzie taka, ona będzie, ale nie taka. I właśnie po te składniki, i ci, którzy już mają wszystkie składniki, to ugotowali sobie tą zupę i ona jest. Natomiast ci, którzy nie mają, to muszą wyjść do sklepu, czyli muszą przeżyć jakąś drogę, muszą zrobić inicjatywę. I tutaj będzie też sporo o tej inicjatywie. Inicjatywa, czyli ta różnica między tą inicjatywą i zaangażowaniem, ale jednak uważamy tutaj, przyglądamy się tematowi zrozumienia. I teraz tak, my generalnie w tej chwili jesteśmy w fazie, wszyscy jako ludzkość, uspójnienie treści, czyli zrozumienie treści w poczuciu samodzielności, która się będzie objawiała na zewnątrz odpowiedzialnością. Więc to jest mniej więcej ta faza, w tej chwili jesteśmy na tej warstwie, czyli samodzielność, ale tak naprawdę chodzi o na zewnątrz jako odpowiedzialność, ta samodzielność się będzie objawiała, bo samodzielność ma dużo różnych objawów, natomiast ta odpowiedzialność za siebie samego będzie bardzo, bardzo widoczna w tej chwili. I słuchajcie, no niestety, stety, my nazywamy tą treść cierpliwością i ta cierpliwość trochę tutaj będzie jeszcze od nas wymagała trochę takiego zrozumienia czasu, czyli przepływu czasu, zrozumienia tego, że przestrzeń, to, że nasza przestrzeń wydaje by się, że jest na coś gotowa, to nie oznacza, że zewnętrzna jest na coś gotowa. I teraz uwaga. Jeżeli, bo bardzo często takie coś słyszę, że ja jestem na coś gotowa, ale świat zewnętrzny nie jest gotowy. Nie jest to argument, ponieważ jeżeli coś się dzieje, to się dzieje dokładnie wtedy, kiedy się ma dziać, wtedy, kiedy jest gotowość. Jeżeli się nie dzieje, to tej gotowości nie ma. Nawet jeżeli nam się wydaje, że ona jest. Ale jej może nie być z kilku innych względów, ponieważ nawet to nie chodzi dosłownie, że ty czegoś jeszcze nie widzisz, nie rozumiesz, nie słyszysz, nie czujesz. Tu chodzi o to, że coś się jeszcze nie wydarzyło, co jest potrzebne do domknięcia charakteru na przykład sytuacji. Że sytuacja ma zmienić charakter, ma zmienić okoliczności i o tym O tym ta sytuacja może być, bo nawet jeżeli Ty rozumiesz sytuację, ona jest dla Ciebie niefortunna, niedobra, ale coś się musi czasami wydarzyć po to, żeby właśnie zmienić jej kształt, zmienić jej treść, zmienić jej kontekst. Czyli na przykład w pracy bardzo Wam się nie podoba współpraca z jakimś tam współpracownikiem i w tym momencie Wy jakby rozumiecie to dobrze, że on oszukuje, kłamie i tak dalej. Na przykład oszukuje szefa, coś takiego się dzieje. I Wy to rozumiecie, że Wy rzeczywiście, no i nie możecie nic z tym zrobić. I sobie myślicie, jak ja mam pracować z taką osobą? Poza tym jeszcze się zaczynacie stresować, że zaraz na Was to również będą przechodziły błędy tego człowieka, czy oszustwa, które on wykonuje. Wy możecie zostać rykoszetem w to wkręceni. I nagle się zastanawiacie, jak to, co ja mam z tym zrobić, nikt mi w to nie wierzy, ja nie chcę tego, no i nie chcę się w to wkopać. No i nagle się zadziewa sytuacja, która pozwala na to, żebyście zrobili to tak, że ta osoba sama się wkopuje w pewnym sensie, czy coś się takiego i to jest wtedy gotowość. To jest ten moment, kiedy przestrzeń powiedziała tak, to jest to. Więc 25 rok będzie trochę jak taki egzamin, jak taka matura. Będzie trochę o tym, co żeśmy się nauczyli, czego żeśmy się jeszcze nie nauczyli. To już trochę za późno, bo to już ten moment, czego żeśmy się nie nauczyli, to jest tak jak 40 urodziny. To, czego żeśmy się już nie nauczyli, to będzie w pewnym sensie cecha, więc uwaga. Tylko pamiętamy o tym, że cały czas i zawsze będziemy mogli wszystko zmienić, tylko niektóre tematy mogą trochę trudniej pójść, ale zawsze możemy wszystko zmienić, także tego się trzymajmy, a złe decyzje nie istnieją. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że po prawie tygodniowej przerwie jakoś mi to wybaczycie, bo też tam się zapadłam trochę w swoje różne zaświaty wewnętrzne, więc słuchajcie, mam nadzieję, że Wam trochę pomogła ta aktualizacja. Przebrnąć, pamiętajcie, że będzie raczej przyjemniejsza zmiana środy czwartku, trochę ruszy przestrzeń z tej dziury wyjdzie, co nie oznacza, że tą przestrzeń specjalnie żeśmy zakleili, ale trochę tak, trochę tak. Ona do nas oczywiście wróci za rok, ta dziura. Tak tylko mówię, to jest taka dziura sezonowa, ona zawsze występuje mniej więcej w okresie właśnie listopadowo-grudniowym. Póki my nie zmienimy jak gdyby charakteru naszej przestrzeni, to póty tak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, życzę Wam miłego końca weekendu. No i do zobaczenia wkrótce. Hej!